Panie Karolu, zaczyna pan nową pracę jako prezes P E C u. Proszę powiedzieć, czego pan sobie życzył?
Życzyłbym sobie tego, żeby przedsiębiorstwo się rozwijało, a mieszkańcy jako właściciele z tego korzystali i mieli jak najtańsze ciepło. To jest najważniejsze. Utrzymanie dostaw i rozwój naszego przedsiębiorstwa.
Ma pan ochotę powiedzieć, dajcie mi w końcu święty spokój, pozwólcie mi pracować.
Pracuję, nie, nie ma problemu. Nie wiem, od dwudziestu mniej więcej sześciu czy siedmiu lat taka sytuacja ciągle ma miejsce, bo jestem synem swojego ojca, jestem z niego dumny, ale wiem, że zawsze jakiejkolwiek bym decyzji nie podjął, czy gdziekolwiek trafił, to zawsze komuś to nie odpowiada i jest źle. Także jestem do tego przyzwyczajony i nie mam do nikogo pretensji. Zdaję sobie sprawę, że kogoś może to bulwersować, ale są też ludzie, którym to nie przeszkadza, którzy się z tego cieszą. Miałem jakieś poparcie, pięć tysięcy dwieście mieszkańców miasta Siedlce w ostatnich wyborach poparło mnie na radnego województwa mazowieckiego, także nie przejmuję się tym zupełnie. Mam nadzieję, że, znaczy właściwie mam pewność, że sprawdzę się na tym stanowisku i mieszkańcy będą zadowoleni. Bo podkreślę jeszcze raz, że to mieszkańcy są właścicielami tego przedsiębiorstwa i mówienie o prywatyzacji jest kłamstwem, bo jeżeli ktokolwiek by sprzedawał przedsiębiorstwo, to było po prostu przekierowanie kapitału. I w tym momencie jest ono, niby się nazywa komunalnym, ale ono jest prywatne, bo należy do każdego mieszkańca Siedlec. Także jako mieszkańcy, jako właściciele będą mieli zapewnione jak najlepsze warunki odbioru zarówno ciepła i ciepłej wody. I zawsze będę pracował nad tym, żeby te ceny były jak najniższe.
No i będzie panu patrzył na ręce również pan prezydent, bo powiedział, że jeżeli pan się nie sprawdzi, to się pan z pracą pożegna.
No, oczywista sprawa.
Tak jak każdy.
To jest, to jest niewątpliwe i nie, nie mam nad sobą żadnego parasola ochronnego.
Dziękujemy.
Dziękuję.